Hej, witam na moim kanale, to jest Hyundai Bayon, a wy oglądacie wiecie co. Zapraszam do oglądania. Hyundai Bayon to jeden z lepiej wyglądających małych crossoverów na rynku. Mały z zewnątrz nie oznacza małego wewnątrz, o czym za chwilę się przekonacie. Samochód wyróżnia śmiało zaprojektowany przód oraz światła tylne, które przypominają te z nowej Kia Niro. Pomimo tego, że Bayon bazuje na modelu i dwadzieścia, to sprawia wrażenie znacznie większego.
No dobra, słuchajcie, zacznijmy może od bagażnika. Tak jak zawsze. Swoją drogą te światła mi się bardzo podobają. Coś na wzór bumerangów. Dobra, lecimy do bagażnika. W bagażniku tam mamy półeczkę, która jest całkiem solidna. Tutaj wieszana na sznureczkach. Okej, nie widzę z tym żadnego problemu. Taki urok. Sam bagażnik może nie jest jakoś zbyt ogromny. Zobaczcie, ma tak naprawdę litrów tyle, ile widzicie na ekranie. siedemdziesiąt cztery centymetry długości, wysokość do półki trzydzieści osiem i szerokość sto pięć centymetrów. Mamy tutaj jedną kieszeń po boku, jedno światełko, jeden haczyk, zaczepy do siatki w czterech miejscach, podwójną podłogę, która może być obniżona. I teraz tak, zobaczcie, to jest podłoga, która jest bardzo solidna w Hyundai, jak naprawdę to wygląda bardzo dobrze. Pod spodem bateria. Jak to obniżymy, czas mamy, o, tak, tak to wygląda, gdy obniżymy tę podłogę z takim lekkim progiem. Lećmy do, lećmy do wnętrza samochodu. Drzwi, bardzo dobrze trzymająca się klamka. Taka naprawdę masywna i solidna. Też posłuchajcie dźwięk otwierania oraz zamykania. Naprawdę brzmi to mega solidnie, bym powiedział. Górna krawędź drzwi wykonana z twardego plastiku. Tutaj mam podłokietnik, który jest miękki. Plastikowe aluminium do dekoracji, ale ładnie wygląda. Schowek, czy też kieszeń w drzwiach z miejscem na sporą butelkę. Tak wygląda wnętrze. Fotele, które mają bardzo miękkie oparcia, a tylko dlatego, że mają bardzo dobre trzymanie boczne. To trzymanie boczne jest ok, ono się rusza, ale jest sztywne i naprawdę mega komfortowo siedzi się w tych fotelach. Również siedzisko ma wysoko poprowadzone trzymanie boczne i naprawdę wierzcie mi, że te fotele są bardzo, bardzo wygodne. Nie wiem, jak to będzie z jakością za kilka lat, ponieważ no one są miękkie. Czy to się tak bardziej ugniecie, usiedzi, czy to raczej będzie mniej więcej tak samo. Dobra, wchodzimy do środka.
Czy też ja wchodzę i nie wiem dlaczego zawsze mówię, że my wchodzimy. No ale wy tak teoretycznie to wy wchodzicie razem ze mną. I zacznę jak zwykle od punktu widzenia. Kamera na wysokości moich oczu, metr dziewięćdziesiąt trzy, fotel obniżony najniżej i tak to teraz wygląda. To jest jeden z niewielu samochodów, w którym nie mam się do czego doczepić. Zobaczcie, słupki A są wąskie, a zarazem daleko odsunięte od mojej twarzy. To mi się podoba. Widoczność również bardzo dobra. Lusterka boczne w słusznym rozmiarze. Też bardzo mi się podoba linia tutaj górna tych lusterek. Zobaczcie, jak to ładnie wygląda. To jest prawie jakby spotykało się tutaj z podszybiem, prawie. Kierownica sama w sobie jest e, miękka, dobrze trzymająca się w dłoniach. Ja to znam z innych modeli. <laughs> Tutaj jest zapakowana w folię, nie będę tego rozrywał. Wirtualne zegary. Co dalej? Zobaczcie, tutaj ta krawędź górnych drzwi spotyka się z górną częścią podszybia. Jak w Hyundaiu Tucson, tylko że tam to biegnie przez całą jakby szerokość samochodu. Tutaj jest do pewnego momentu, potem jest jakby inna krawędź. Podszybie jest wykonane ze twardego plastiku, ale takiego, hmm, dziwna taka struktura, no coś innego. Mamy głośnik, mm, środkowy ekran, który jest jakby zabudowany w to podszybię, nie sprawia wrażenia takiego wielkiego tabletu wystającego ponad. Jeszcze na chwilę wrócę do widoczności. Zobaczcie, ile ja tutaj mam miejsca. To jest naprawdę mnóstwo miejsca. To jest jeden z niewielu samochodów, w którym nie mogę się doczepić się do tego lusterka. To lusterko jest naprawdę bardzo wysoko i widoczność jest wręcz wzorowa. Też siedzenie na tych fotelach jest rewelacyjne. Naprawdę czuję się tutaj bardzo wygodnie. Bardzo wygodne zagłówki, dobrze wyprofilowane. No, powiem wam w ten sposób, ten samochód jest na chwilę obecną chyba moim numerem jeden, jeśli chodzi o Hyundai'a. Mimo tego, że to nie jest zbyt duży samochód. Na górze daszki przeciwsłoneczne, które również są całkiem spore. Tutaj mamy światełko standardowo na przycisk. Jeszcze brakuje tego <laughs> sznureczka, jak to mówi Michał z aut z Prawo i Motoryzacja, jak w kiblu. Ekranem dotykowym mamy również dotykowe przyciski. To, to nie jestem tego fanem. Na szczęście tutaj pokrętło fizyczne, wentylacja i ten dziwny, jak to ktoś kiedyś powiedział, bardzo dziwne przetłoczenia, takie jakby, hmm, jakby kontynuacja tych wlotów powietrza. Niby dziwne, niby śmieszne, no ale moim zdaniem to fajnie wygląda. Coś zupełnie innego niż w każdym innym samochodzie. Ja też zwróćcie uwagę na podłokietniki, które również tutaj biegną do pod górę, w ten sposób powiedział. Są to pod takim kątem nachylone, czy też ustawione. To jest bardzo wygodne, trzymając rękę na tym. Schowek przed pasażerem. Oczywiście twardy w środku, ale całkiem przestronny. Kia, nie Kia, Hyundai Bible. Hyundai Bible. Pod spodem mamy całkiem sporych rozmiarów panel do klimatyzacji oraz fizyczne przyciski, to lubię. U S B, dwanaście wolt, U S B, całkiem spora półeczka, która jest, a tutaj nawet jest, tak, to jest ładowarka indukcyjna, sześciobiegowy manual, Podgrzewanie foteli, yy, tryby jazdy, zaraz pokażę, kamera pokażę <laughs> i wyłączenie bądź też aktywacja czujników cofania. Dwa miejsca na napoje, ręczny, mały bym powiedział, mały podłokietnik, który jest taki prawie miękki, przesuwany, otwierany, średniej wielkości schowek, na dole, wyłożony na dole materiałem. To mi się podoba. Teraz ilość miejsca, tutaj przed nogami bardzo dużo. Moje, moja łydka czy też kolano nie spotyka tej twardej części e, środkowej, czyli jest ok. Tunel środkowy też jest nisko zabudowany. Naprawdę same plusy, same, same plusy. Tutaj macie dodatkowo jeszcze, zobaczcie, podgrzewanie kierownicy. To jest spoko. No dobra, więc tak, odpalamy. Odpalać nie wiem dlaczego, ale w Hyundaiu każą odpalać na luzie. No dobra, no to odpalamy go na luzie, cyk. Zegary znamy z innych modeli Hyundai'a. Coś nam tu buczy, Tita. Tak, komfort, sport, eco. Czyli ten komfort to zrobili na zasadzie normal, tak bym powiedział. No całkiem fajnie to wygląda. Naprawdę, naprawdę ładnie, czytelnie, schludnie. Nasze menu, które niezbyt dobrze jest widoczne, ale właśnie, przejdźmy do kamery jeszcze cofania. Tak to wygląda. Zobaczcie, takie słabe S D bym powiedział. Słabe S D, ale wszystko jest widoczne. Staram się jak mogę, ale wszystko jest widoczne. Te linie również pracują z kierownicą, czyli to jest ok. Dobra, lecę do tyłu. Z tyłu zapewne to samo, czyli twarda górna część drzwi, twardy podłokietnik dodatkowo oraz kieszeń na drobiazgi, ewentualnie butelkę wody, dlatego że z tyłu nie mamy w ogóle miejsca na, czy też nie mamy podłokietnika z uchwytami na napoje. Tylna kanapa tak naprawdę na dwoje dorosłych, ewentualnie jedno, jedno bardzo cienkie dziecko. I teraz tak, wchodząc do środka, wchodzę bez żadnego problemu, ponieważ samochód jest tutaj troszeczkę, że tak powiem, jest wyższy niż Hyundai i trzydzieści, i dwadzieścia, czy nawet i trzydzieści. Siedzę też całkiem wysoko, ale zobaczcie, nad głową, tak na trzy palce, trzy palce bez problemu wejdą. Przy moim wzroście metr dziewięćdziesiąt trzy, tutaj na nogi całkiem sporo miejsca, to mi się tutaj bardzo podoba. Miękko przede mną, tu nie ma kieszeni, tutaj jest jedna kieszeń, jest jedno U S B, brak haczyków, tylko uchwyty, a nie, jest jeden haczyk z mojej strony. I słuchajcie, naprawdę wyprofilowanie tych foteli, pomimo tego, że tego nie widać, jest całkiem spoko, bo tutaj również mamy odczuwalne taki, hmm, takie trzymanie boczne. I, I powiem wam, że naprawdę wygodnie, mało miejsca na stopy, ale tak jak powiedziałem wcześniej, fotel jest obniżony niżej, W niektórych samochodach tego miejsca mam więcej, w tym niestety mam bardzo mało. Mógłbym podnieść ten fotel troszeczkę wyżej i wówczas miałbym, czy dałbym miejsce pasażerom tylnej kanapy na stopy. Ale naprawdę jest wygodnie. Jest wygodnie i powiem Wam, że to jest jeden z niewielu samochodów, który dobrze wygląda z zewnątrz, bardzo dobrze wygląda wewnątrz i jest mega, mega wygodnym samochodem. Teraz słuchajcie, i to tyle w temacie Hyundai'a Bayon, który jest tak naprawdę ciut wyższym bratem Hyundai'a i dwadzieścia. Wnętrze praktycznie takie samo, ale fotele oraz siedzenia tylnej kanapy moim zdaniem są wygodniejsze. Bardzo dobrze się siedzi w tym samochodzie, na pewno dobrze się też nim jeździ. Przyjdzie czas, w którym zacznę znowu brać te samochody i jeździć tymi autami, ale na chwilę obecną skupiam się na czymś takim, ponieważ odczucia z jazdy u każdego są inne, bądźmy szczerzy. Ktoś mi powie, a wszyscy mówią, że jest twarde zawieszenie, a ty mówisz, że jest miękkie. No i to taka jest potem gadka z tymi ludźmi. Tak więc każdy powinien się przejechać samochodem. Ja zawsze mówię, że ja pokazuję wszystko, czy też opisuję wszystko z mojego punktu widzenia, z którym nikt się nie musi zgodzić i czy też zgadzać. Dla mnie ten samochód na chwilę obecną jest numerem jeden, jeśli chodzi o Hyundai'a. Ładny, dobrze wyglądający, wygodny, przestronny, kosztem może bagażnika, ale tak naprawdę czy potrzebujemy duży bagażnik na co dzień? Ja osobiście nie potrzebuję. Ja się mogę spakować nawet do mojego, do mojego, do mojej Toyoty I Q, która stoi tam. Nie wiem, czy widzicie. <laughs> Tam sobie stoi I Q i ładuję się ze, z plecakami, ze torbami, z wszystkim, jak jadę na robotę jako, jako wideografer. Przy okazji zapraszam na Facebooka mojego Lewandowski Film Production. Tam zobaczycie wszystkie moje produkcje wideo, które do tej pory zrobiłem. No dobra, i to tyle na dziś. Jak zwykle zapraszam do subskrypcji mojego kanału. Ja już się z wami żegnam. Dziękuję za uwagę. Dbajcie o siebie i wasze cztery kółka.